Gość Radia Jard.
Leszek Grzegorczyk przed mikrofonem, a dzisiaj w naszym studiu gość, który na co dzień między innymi bada e, śmiertelne, gro, śmiertelnie groźne substancje toksyczne, ale po godzinach potrafi rozkręcić niesamowicie imprezę. Uczestnik rejsów badawczych na Morzu Północnym, a także na Bałtyku, biolog molekularny, molekularny to w laboratorium, natomiast na scenie artysta e, disco polowy. E, jeden ze stu najzdolniejszych polskich naukowców przed trzydziestką, takich młodych, doktorant Uniwersytetu Warszawskiego. Naukowiec, który analizuje wpływ broni chemicznej na ekosystemy, a do tego pasjonat muzyki disco polo oraz, to już mówię w czasie przyszłym, współprowadzący w najbliższą sobotę wspólnie z Radkiem Liszewskim, zespołem, liderem zespołu Weekend i Piotrkiem Jakubiakiem specjalne wydanie Pololisty na naszej antenie. Czy da się połączyć świat muzyki yy, disco polo i świat nauki? O tym porozmawiam z Wojtkiem Wilczyńskim. Dzień dobry, Wojtku, witam.
Dzień dobry Państwu.
Tak naprawdę nie dodałem, że jesteś człowiekiem o wielkim sercu, ponieważ wziąłeś, Wojtku, udział z sukcesem zresztą w licytacji na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a przedmiotem licytacji było współprowadzenie właśnie Pololisty. Powiedz, czy twój udział w tej konkretnej licytacji był przypadkowy, czy to, że był tam, było do wylicytowania, była rozmowa i współprowadzenie z Radkiem Liszewskim miało znaczenie? Czy jesteś fanem zespołu Weekend?
Jestem fanem zespołu Weekend, szczególnie starych piosenek zespołu Weekend z lat wczesnych dwutysięcznych. Czy to miało znaczenie dla licytacji?
Czyli to jeszcze był czas, przepraszam, przed Ona tańczy dla mnie, rozumiem, tak? Już wtedy.
Oczywiście, tak, tak, tak.
Aha.
Ona tańczy dla mnie, jak wyszło, no podeszło mi, ale zawsze wierzyłem bardziej w magię tych, tych starszych, tych starszych brzmień. Czy to miało znaczenie dlatego, że wybrałem tą licytację? Oczywiście jestem fanem zespołu Weekend, szukałem na pewno jakiejś licytacji z disco polo, no chciałem przekazać tak czy siak pieniądze na WOŚP w tym roku, bo no hematologia, onkologia to są bliskie mi tematy i no chciałem przekazać te pieniądze, zobaczyłem, że jest audycja no, z Radkiem Liszewskim i pomyślałem sobie, że będzie ciekawie się w niej znaleźć, spróbowałem i udało się.
Ważne tematy. W ogóle powiem, że jak spojrzałem na ciebie, spotkaliśmy się kilka chwil temu, to yy, wyglądasz jak yy, fan, fan rocka, jak yy, rockman, yy, a nie artysta disco polo.
<laughs> Jestem fanem rocka.
Też.
Jestem fanem rocka, też metalu. Słucham takiej muzyki na co dzień, no ale najlepiej oczywiście bawię się przy muzyce chodnikowej. Teraz ewoluowała do disco polo, ale raczej tych starych brzmieniach, raczej chodnikowych.
Pozwól, yy, Wojtku, że do tematów naukowych przejdziemy, bo o tym oczywiście też musimy porozmawiać. Yy, natomiast yy, powiedz najpierw, skąd wzięła się twoja pasja do muzyki disco polo? Jak to się zaczęło? Czy też cytując klasyka z branży, jak do tego doszło?
<laughs> Nie wiem. <laughs>
<laughs>
Nie, no wiem. No miałem kilkanaście lat, byłem takim emo, <laughs> byłem w gimnazjum, miałem długie włosy, zawsze zakryte oko. No ale pojechałem na kolonię, tam poznałem takiego Janka. No i Janek y, męczył mnie codziennie disco polo y, w pokoju. <laughs> W końcu zacząłem się do tego przyzwyczajać. A potem zacząłem to lubić. I zaczynałem od takich hitów y, biesiadnych raczej, typu Cyganeczka Janeczka, y, Baciary, y, Zostań tu ze mną oczywiście.
Aha. Znasz takie rzeczy? Tak? Pięknie.
Y, no zaczynałem od takich hitów, y, potem przeszło to do słuchania tego na słuchawkach i jakoś tak wkręcałem się coraz bardziej, bardziej, bardziej z biegiem lat. No, zacząłem odkrywać coraz większe meandry tej muzyki chodnikowej, wchodząc w takie dawne oldschoolowe zespoły typu Ding Dong, Paradise. Takie mnie teraz właśnie fascynują. Stare kasetki Akcentu z roku dziewięćdziesiąt jeden.
Masz Walkman jakiś w domu, taki, żeby włożyć kas...
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Oczywiście słucham tego na YouTubie, na kanale Akcent. Jest wrzucone, dzięki Bogu.
Mhm.
Bo no z kasetek to nawet nie wiem, czy te kasetki już niedługo nie przestaną działać. One mają jakąś tam żywotność. Ale, ale kupiłem takich starych sporo, tylko nie mam gdzie odtworzyć.
Być może, być może. Mhm. Czyli gorące podziękowania Jankowi, bo to w dużej mierze dzięki niemu właśnie y, muzyka disco polo zyskała ciebie i zespół, w którym, w którym grasz, w którym występujesz.
Tak, tak, tak.
Powiedz, a jak reagują twoi koledzy naukowcy, gdy dowiadują się, że y, jesteś fanem i muzykiem disco polo? Bo to nieoczywiste połączenie.
To nie jest oczywiste połączenie, rzeczywiście, chociaż uważam, że nie powinno tak być, że, że nie jest oczywistym <laughs> połączeniem. W sensie disco polo wydaje mi się, że jest bardzo stygmatyzowane społecznie i, i ludzie żyją w pewnej bańce narzuconej im przez innych, przez przekonania i nabierają bardzo negatywnego ucechowania, kiedy słyszą tylko słowo disco polo.
Mhm.
No ale jak są na weselu, to tańczą i się bawią.
Oczywiście.
Nie uważam, żeby to był, to była, to był jakiś stygmat, no naukowcy łapią się za głowę, jak, jak, <laughs> jak, jak słyszą, że słucham disco polo, ale ym, wiele miałem takich przypadków, że no, zapraszaliśmy ze znajomymi ym, między innymi naukowców, doktorów nawet młodych, ym, na nasze imprezy, na sali organizujemy takie w Warszawie większe potańcówki. No i oni się do tego disco polo stopniowo przekonywali. Także no to jest kwestia czasu. Jakbym to powiedział, do tego się dorasta.
Czyli tutaj masz też swój wkład, prawda, żeby inni dorastali właśnie do muzyki disco polo, nawet naukowcy.
<laughs> Jest, jest to, jest to swego rodzaju popularyzacja y, nauki. <laughs>
A powiedz, czy spotkałeś się z sytuacją, w której ktoś ci powiedział, że y, tak naprawdę nie da się być jednocześnie y, poważnym naukowcem i, i fanem y, disco polo, że to po prostu nie przystoi? Zdarzały się takie sytuacje?
Y, nie.
Myślę, że nikt mi tak nigdy nie powiedział.
I bardzo dobrze. Teraz już przejdziemy do poważniejszych tematów. To znaczy nie, może źle się wyraziłem, nie poważniejszych, tylko związanych z twoją pracą naukową. Jak wygląda taki typowy dzień naukowca, doktoranta? Czy więcej czasu spędzasz w laboratorium, może na konferencjach, czy też analizując różne dane? Jak to wygląda?
Mhm. Generalnie najwięcej czasu naukowcy, którzy zajmują się działalnością naukową stricte, nie mówię to o działalności dydaktycznej, którą na uniwersytecie tam ustosunkowują, dając wykłady i tak dalej, no bo to zazwyczaj zajmuje najwięcej czasu. Ja jestem pracownikiem naukowym, no doktorantem, więc nawet nie pracownikiem, ale zajmuję się stricte nauką. W projektach badawczych wykonuję eksperymenty, no i najwięcej oczywiście schodzi mi w laboratorium. Czasami na statkach pobieram próbki, ale raczej siedzę w Warszawie w laboratorium i badam um, wodę, badam ryby. Um, najwięcej na tym mi schodzi, potem analizy molekularne. Opracowanie danych to jest najprzyjemniejsza część, bo człowiek się dowiaduje, co wyszło z tych jego eksperymentów. No i czy to się zgadza, czy nie z, hipoteza- z hipotezami.
Zaskoczenia czasami są?
Jak są zaskoczenia, to jest jeszcze bardziej interesująco, nawet jeżeli to się nie zgadza z moimi hipotezami, to no to nauka jest taka, że potrafi zaskoczyć i to jest, nawet jeżeli jest sprzeczne z, z moimi założeniami, to jest miłe wtedy, bo trzeba się więcej zastanowić. Jak już opracowałem dane, to um, opisuję je w formie takiego manuskryptu, wysyłam to tam do y, międzynarodowych czasopism i, i jest to publikowane. Co do konferencji, to te badania promuje się na konferencjach wśród naukowców z podobnej specjalizacji. I nie zajmuje to jakoś dużo czasu. Ja powiedzmy jeżdżę na, na konferencje, kiedy mam na to środki finansowe z projektów, chyba że jakiś dostanę mikrogrant, tam mikrodofinansowanie, tudzież no to wtedy jadę, no powiedzmy jedną czy dwie takie większe konferencje w roku staram się y, uskutecznić. No i...
A gdybyś miał takie nie mikro dofinansowanie, a mega dofinansowanie, gdybyś miał nieograniczone środki, co byś zrobił, jeżeli chodzi o twoją pracę naukową?
Mhm. Ym, gdybym miał nieograniczone środki,
Tak, nie, totalnie nieograniczone.
namawiałbym wszystkich ludzi do y, studiowania biologii i oczywiście bardzo chciałbym ich sprowadzić do mojego laboratorium, popularyzować to i zatrudnić jak najwięcej ludzi, żeby zajmowali się ze mną nauką i, i mogli to robić, co ja.
Moja córka czternastoletnia interesuje się biologią, może kiedyś... Yy, czemu nie?
Oczywiście, zapraszamy.
Yy, powiedz, twoje badania dotyczą między innymi toksyczności broni chemicznej zatopionej w morzach. To powszechny problem? Dużo tego jest?
Jest tego bardzo dużo. Problem jest dopiero od kilkunastu lat zauważany przez media, tudzież naukowców czy polityków.
Do tej pory był bagatelizowany, dopiero profesor Bełdowski właśnie z Polski zaczął dostawać na to takie większe dofinansowania, głównie unijne, jak projekt Daimon, Daimon dwa, teraz Munimap. No i teraz się to dość intensywnie bada, ale w bardzo wąskim gronie. Mamy zespół w Polsce, jest jeden we Włoszech, jest w Finlandii, ale tych zespołów w stosunku do innych takich problemów, nie chcę ich tu wyważać, który jest ważniejszy, który nie, typu jakaś toksyczność mikroplastiku, no to to bada cały świat. Broń chemiczna jest zagadnieniem, które jest dopiero um, na początkowych etapach badania. I no mój projekt badawczy akurat, który tam dostałem podczas studiów, Preludium, zakładał zbadanie progów toksyczności bojowych środków trujących, czyli substancji chemicznych, które są toksyczne w broni chemicznej, um, u ryb.
Mhm.
I to było pierwsze. Nikt wcześniej nie określił y, toksyczności tych substancji u ryb, więc to człowiek się za głowę łapie.
Mhm.
Przecież mm, tu pan pytał o ilość. E, To no, w, w morzach i oceanach na całym świecie mamy ponad milion ton broni chemicznej zatopione. W samym Bałtyku, jeżeli licząc Bałtyk właściwy, to mamy około siedemdziesiąt tysięcy ton. Jeżeli zaliczamy cieśninę Skagerrak do Bałtyku, to mamy ćwierć miliona ton broni chemicznej w Bałtyku.
Potężne ilości.
Także są potężne ilości, temat był bagatelizowany, no są to substancje oczywiście wysoce toksycznie dla ludzi, więc spodziewamy się, że dla organizmów wodnych też mogą być. I myślę, że trzeba to badać, bo te bomby, pociski, beczki, w których to się znajduje, rdzewieją, a tempo uwalniania się tych substancji bojowych środków trujących wzrasta.
Świetnie, że w Polsce mamy ludzi, którzy są tutaj pionierami, tak jak, tak jak ty, Wojtku. Wróćmy jeszcze pod koniec rozmowy do disco polo. Gdybyś miał stworzyć piosenkę disco polo o swojej pracy naukowej, jaki miałaby tytuł?
Jaka miałaby tytuł o... <laughs> hmm.
Niespodziewane pytanie.
Tak, wszystkie są niespodziewane. Mm.
To w takim razie zostawiam cię z tym tematem. Może powstanie jakaś piosenka disco polo, którą stworzycie ze swoim zespołem.
Fajnie by było, to jest fajny pomysł.
No właśnie.
<laughs>
To jeszcze, jeszcze pytanie, na które pewnie odpowiesz. Jakie są plany twoje w nauce i w muzyce na, na przyszłość najbliższą?
Tak, w nauce, no, no spytałeś o, o to, co bym zrobił, jakbym miał nieskończoność pieniędzy. No złożyłem w tym roku, no w zeszłym roku, w grudniu ogromny grant, opus na, na, na przeszło dwa miliony złotych. Raczej go nie dostanę, no bo konkuruję z profesorami, a, a ja nie jestem profesorem. <laughs>
Nie, może nie jesteś gniewny, ale jesteś młody, pełen pasji, pomysłów, także trzeba, będę, będziemy trzymać kciuki na pewno.
Tak, o, ogólnopolska szansa na dostanie tego dofinansowania jest około jedenaście do dziesięć procent.
Mhm.
No, ja mam jeszcze mniejszą, ale dziękuję.
Będę się starał o to dofinansowanie, więc w nauce chciałbym zostać, tylko że wszystkie mniejsze granty już dostałem i muszę teraz składać o takie gigantyczne, więc moje szanse maleją. No chciałbym być naukowcem wciąż. Teraz w tym roku obronię doktorat i będę chciał się jak najszybciej habilitować, zostać w Polsce, tutaj pracować. No jeśli nie dostanę tego grantu, to oczywiście będę się starał do, dołączyć do jakiegoś innego zespołu badawczego. A plany muzyczne, no cóż, yy, dołączyłem do zespołu Disco Polo, <laughs> do zespołu Konkret.
Aha.
Ten zespół wydał dotychczas tylko dwie piosenki, ale mam nadzieję nagrać tak, nagrać więcej, więcej pioseneczek.
Wszystko przed wami.
Tutaj mi się klaruje taka jedna w głowie o tytule, a może nie będę spoilerował, albo dobra, tytuł będzie Lufa, bo mi się sta...
Dawaj. Lufa.
Lufa. Lufa to może być kieliszek, dziewczyna, tak nasz kolega mówi na dziewczyny, pistolet.
Aha. Tak.
Lufa ma wiele znaczeń. Jest nieoczywista i ma takie fonetyczne brzmienie.
Więc... I to jest piękne. Aha. Sky is the limit, dlatego życzę ci, aby wszystkie twoje marzenia się spełniły, i te muzyczne, i te naukowe, Wojtek Wilczyński. I życzę udanej rozmowy w najbliższą sobotę w Pololiście z Radkiem Liszewskim, a także Piotrkiem Jakubiakiem.
Dziękuję bardzo i dziękuję Państwu.
Wojtku, dziękuję za e, fantastyczną rozmowę. Fantastyczny człowiek, e, pełen pasji, e, jak sami słyszeliście. Dziękuję raz jeszcze i powodzenia.
Dziękuję.
Gość Radia Jard.